Firmy transportowe w gminie Strzegom nie są dobrze traktowane przez władze miasta, stanowczo twierdzą przedstawiciele tej branży. Transportowcy podejmowali już wiele prób, aby zmienić ten stan rzeczy. Wielokrotnie próbowano wywrzeć na burmistrza i Radę Miasta nacisk i wywalczyć obniżenie stawek podatkowych.
Firmy transportowe w Strzegomiu traktowane są przez władze bardzo niekorzystnie. Podchodzi się do sytuacji. Radni, jak i burmistrz od wielu lat są proszeni o obniżenie środków transportu, podatku od środków transportu, jednak jest to bez żadnego skutku.
Szybko okazało się, że ratunkiem dla firm transportowych jest przeniesienie swojej działalności do sąsiednich powiatów. Pojazdy rejestrowane są na przykład w Środzie Śląskiej. Zyski ościennych gmin są z tego tytułu milionowe.
Rozwiązaniem naprzeciw wyszły nam gminy sąsiadujące z gminą Strzegom. Są to gminy w powiacie średzkim lub wrocławskim. Gminy te obniżyły środków transportu znacznie do wysokości w różnicy 1700 zł na jednym zestawie. W przeliczeniu na 20-30 pojazdów to już robi się bardzo pokaźna kwota i zachęcają tym do skorzystania, by rejestrować u nich te pojazdy. Wielokrotnie na sesjach Rady Miejskiej był poruszany ten problem. Wielokrotnie nalegaliśmy, prosiliśmy, aby obniżyć te podatki. Służyliśmy też pomocą, aby ściągnąć do naszej gminy firmy leasingowe z Wrocławia, prawda, z Legnicy, z Wałbrzycha, które by u nas też rejestrowały, które mogłyby nakręcić tą gospodarkę w gminie. Z tego, co wiem, z nieoficjalnych danych, tak jak w przypadku jest gmin ościennych, które wyszły naprzeciw firmom transportowych, zysk z tego tytułu jest przekraczający w grubych milionach już liczony i z tego gmina czerpie korzyści.
Władze miasta mają za sobą już tegoroczne spotkanie z przedstawicielami niezadowolonej branży. Czy burmistrz Strzegomia zdaje sobie sprawę z sytuacji i czy dostrzega on potrzebę weryfikacji stawek podatkowych obejmujących usługi transportowe?
W tym roku odbyły się spotkania z transportowcami. Mamy w tej chwili uruchomione Stowarzyszenie Branży Transportowców. Dlatego też konsultacje te pokazały konieczność obniżenia podatków. Takie same konsultacje przeprowadziliśmy z Radą Miejską i mamy przygotowany już projekt uchwały na przyszły rok. Czekamy tylko na stawki podatku minimalnego, bo takie będą ogłoszone dopiero w październiku przez Ministerstwo Finansów. Konsultacje te pokazują potrzebę obniżenia podatków, więc będziemy szli w tym kierunku i myślę, że nie przyniosą one strat podatkowych dla gminy Strzegom.
Jest więc pomysł, są chęci, jest i nadzieja, że już od przyszłego roku sytuacja może ulec diametralnej zmianie. Burmistrz Strzegomia zapewnia też, że gmina ma pomysł na to, aby wpływy z podatku transportowego, mimo obniżenia stawek, i tak były większe.